Cześć, z tej strony Svater, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o airsofcie podczas zimy. Zapraszam do oglądania. Od razu mówię, że odcinek jest skierowany głównie do osób początkujących, ale jeszcze zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, zostawienia dzwoneczka, łapki w górę i wpadajcie na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie. No zima jak to zima, oczywiście wiadomo, jest zimno, a więc wypadałoby się jakoś ciepło ubrać. Ja polecam odzież termiczną. Oczywiście obuwie. Zapewne w zimę bywa śnieg i może być dosyć mokro, a więc obuwie nieprzemakalne obowiązkowo. W ujemnych temperaturach repliki zachowują się inaczej niż zwykle. Mam tu na myśli działanie napędów. Najbezpieczniejszym napędem na zimę jest napęd sprężynowy, bo jest on bezszwankowy. Nie ma na niego wpływu żadna temperatura. Odnośnie napędu elektrycznego, wasze akumulatory będą się szybciej rozładowywały przez właśnie niższą temperaturę. A co do napędu gazowego, <clears throat> no tak, napęd gazowy zimą to nie jest dobry pomysł, chyba że macie napęd na HPA. I właśnie jeżeli macie pistolety na Green gas, możecie właśnie przerobić je na HPA, aby służyły Wam również zimą. Odnośnie CO2, no takiej możliwości tutaj nie ma. I musicie wiedzieć, że gazy właśnie są... Nie będę teraz tego tłumaczył, ale po prostu się rozprężają inaczej w temperaturze ujemnej. Przez co po prostu po wystrzeleniu strzału cały gaz Wam ucieknie z magazynka i nici ze strzelania. Tutaj odnośnie przerobienia replik z napędu Green gas na HPA zapraszam Was na filmik Bartoliniego. Link macie w karcie i również postaram się umieścić go w opisie. Kolejną kwestią, którą myślę warto poruszyć, jest kamuflaż. Oczywiście, jeżeli macie śnieg, no to krajobraz jest biały, a więc wypadałoby zaopatrzyć się w kamuflaż właśnie w białych odcieniach. Jeżeli nie macie kamuflażu w białych kolorach, to możecie swój szpej obwinąć bandażami, co wydaje się dosyć śmieszne, ale naprawdę działa. Jak już lecąc po niskich kosztach, możemy również zastosować stare białe prześcieradło, które myślę, że dosyć nawet dobrze maskuje, ponieważ również rozmywa naszą sylwetkę. No i ze starego prześcieradła również możemy zrobić jakiś użytek. Również możemy zastosować flizelinę. Jest to cienki materiał i oczywiście w kolorze białym, jeżeli chcemy się maskować w śniegu.
no to taką flizelinę możemy dostać w sklepach ogrodniczych. A co ciekawe, nawet możemy się przyodziać w fartuch flizelinowy, przez co będziemy właśnie mniej widoczni w śniegu, a sam fartuch będzie do nas dobrze pasował, bo po prostu zakładamy to jak zwykłe ubranie. Jeszcze wracając do kwestii ubioru, warto mieć ze sobą jakieś ubrania na przebranie, bo wiadomo, jeżeli biegamy w czymś, czym nam jest ciepło, to zapewne będziemy się pocić, a jeżeli nie chcemy wracać mokrzy do domu, to warto się przebrać, chociażby skarpetki. I oczywiście jeszcze odnośnie skarpetek, warto te skarpetki wziąć po prostu trochę grubsze, żeby nie zmarznąć w nogi, bo w nogi się marznie dosyć szybko, tym bardziej, że stąpacie zazwyczaj po śniegu. Także z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda. I oczywiście uważam, że zima niczemu nie przeszkadza w strzelaniu się. Miło by było, gdybyś zostawił łapkę w górę, subskrypcję oraz wyraził swoją opinię w komentarzu. Z góry dzięki. Również zapraszam na mojego Instagrama, link znajdziecie w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam, trzymajcie się i pozdrawiam.